Tutaj zabarykadowałeś.
Tak. O, i tu jeszcze, no.
Są gdzieś, nie? Blisko nas.
Widzę świecącego zombiaka, chodź do mnie.
Jezu!
Chyba tam. E, a tutaj?
One górą mogą. Ja tu nic nie widzę.
A może się prześpimy?
A będzie można przy nich? O.
Fajne.
Ciekawe, czy się psuje to łóżko.
Mam.
Rozwalę, dobra?
O, fajnie to wygląda. Teraz zobaczyć, czy to nie. O. Ups.
Wszystko okej?
Tak. Jednak mądrzejsze są trochę.
Yy.
Pod nami chyba.
Tam jeszcze jest w złotej zbroi, gdzieś tam idzie sobie. Ich ciała tak będą tutaj...
Nie, potem znikną.
Mm. Co, ruszamy dalej chyba, nie?
To zabiorę rzeczy.
A co tam zostawiłeś?
Skrzynka. I pochodnie.
O, możesz pozbierać pochodenki, no. Trzeba ruszyć dalej, znaleźć jakieś miejsce, żeby zbudować swoją bazę, nie?
No. Ja zrobię taką bazę, że będę miał klapy na oknach.
Wiesz co, to nie jest nawet głupie mieć bazę z taką wodą dookoła jak tutaj.
No.
One miały problem, żeby się poruszać.
Ja nawet szybko się poruszały.
To gdzie idziemy?
Hmm. Prosto tam?
No to prowadź.
Ci powiem, że niełatwy ten mod.
Trochę patyków, nie? Nazbieram.
Trzeba znaleźć wioskę, by mieć te bronie.
Ty, a może wezmę kaktusa, co?
O, no, to będzie mur.
No. Tam jeszcze jest za tobą?
Ja zrobię taką bazę jak w tym filmie Jestem Legendą. O,
Tam jest jakiś las. I trzeba tą ym, trzcinę.
o dynie.
Ty nie masz?
Dynie. Jedno tylko.
Ale to... A ona jest do rozsiania? Bo ona jest taka zepsuta trochę.
No ją skraftować na nasiona dyni. W starych wersjach miała twarz po prawo.
Aha. Już zapomniałam. Tam jest jakiś wilk chyba wścieknie... <gasps> Ale tam są wścieknięte. Wow.
Zobaczyć ich? Nie?
Zaatakują nas?
Bardziej są wolniejsze. Jak pod, pod, podpniesz bardziej do nich, to... Aha, to takie zwykłe wścieknięte psy.
Ale na kogo one się tak wściekają? <gasps> Zombie za tobą!
Dasz sobie radę?
Mhm.
Tu mamy kanion.
No ginże! O, o. Rozwalił przede mną blok.
Kuba, wycofaj się.
Co?
Nie widzisz na wodzie?
A. A to nic. Dobra, chodźmy.
Okej.
To jest jaskinia akurat i będą się respiły.
Brak ammo. To było.
A co ci mówiłem? T N T.
Ojeny, ile tam fajnych rzeczy leży.
No.
T N T! Jest sposób, wiesz? Ogrodzić to miejsce.
Ale fajnie jesz.
Teraz tak rozwalił, że faktycznie tam nie ma szans, żeby ład-, fajnie zejść. Dobra, to będziemy się wbijać w inną stronę, nie?
No. No wiem.
Odsuń się, zobaczymy tam. No.
Żelaza tam jest.
Jest strasznie dużo żelaza, no szkoda, ale... Od razu ginąć?
Można, można farmić na zombiakach w sumie.
Można, no.
Zrobić te pułapki z lawą, żeby przychodziły do nas i wpadały do lawy. W dzień oczywiście. A co jeśli wybuchną obok naszego domu?
To idziemy na górę?
Mhm. Stoi.
Co, co tu się dzieje? Co?
Rozwa... Zroz... Przebiły się.
Poczekać na dzień, nie? Może prześpimy się.
Mhm. To dasz mi jeden A. Co?
Czujemy się zbyt zmęczeni, żeby... Nie zostawiaj mnie tu.
Chyba, że nie możemy spać w krwawą noc.
Mm, miałoby to sens. Pójdziesz ten?
Już ich nie ma.
Wiem, ale musimy mieć, nie?
No.
Chociaż jakąś wieżyczkę. Trzeba będzie się i tak wrócić po rzeczory tam. Nie odpuścimy im.
Masz crafting? Wziąły? O. Co?
Jaka ciemnica.
No. Może zabuduje nas tutaj całkowicie, co? Ej, tam lawę. Nie mam kobla. Jest, palą się, słyszę. Pięknie ich poszło teraz. Ty, a może zrobimy ścieżynkę na tą wodę i tam na tą wodę wylejesz? Poczekaj. Moje kciuki, żebym nie spadła. Uff. Poczekaj. Okej. Kuźwa się czuję jak na skyblocku.
Ale i mają.
No, coś tam ich pali. Kuba. Pa, pa!